Ludzie od wieków szeptali o stworach zamieszkujących najciemniejsze zakątki świata, istotach na granicy znanego i nieznanego. Witajcie na kanale Saga o Stworach, gdzie magia, mity i dawne opowieści ożywają na nowo. Dziś zabiorę Was w podróż do głębi pradawnych lasów, gdzie kryje się postać, której imię budziło respekt i strach – Baba Jaga. Czy była strażniczką sekretów? Przewodniczką między światami? A może wiedźmą o mądrości przekraczającej ludzkie zrozumienie? Sprawdźmy. Baba Jaga to postać głęboko zakorzeniona w słowiańskim folklorze, ale jej znaczenie wykracza daleko poza tradycyjną rolę wiedźmy. Jest symbolem sił natury, mądrości, przemiany i granic między światami. W jej wizerunku mieszają się pierwotne lęki, podziw dla nieznanego oraz szacunek dla tajemnic, które nigdy nie zostały w pełni wyjaśnione. Chata Baby Jagi, stojąca na kurzych łapach i obracająca się wokół własnej osi, to jeden z najbardziej charakterystycznych symboli jej legendy. W słowiańskiej mitologii była punktem granicznym, gdzie spotykały się świat ludzi i zaświatów pełen duchów i magii. Kurze łapy nawiązują do ptaków, które symbolizują pośrednictwo między ziemią, niebem i światem zmarłych. Obracanie się chaty odzwierciedla zmienność i nieprzewidywalność, a także dostęp do innego wymiaru, możliwy tylko po wypowiedzeniu właściwego zaklęcia. Dom wiedźmy otacza płot z ludzkich kości, a czaszki na jego szczytach, pełniące rolę latarni, ostrzegają przed nieproszonym wejściem. Baba Jaga strzeże swoich tajemnic z całą surowością. Baba Jaga to najczęściej bardzo stara kobieta o pomarszczonej skórze i surowym wyrazie twarzy. Jej długi, ostry nos przypominający ptasi dziób nawiązuje do symboliki ptaków, podkreślając jej związek z naturą i światem duchów. Rozwiane siwe włosy i wychudzone ciało wskazują na dzikość i pierwotne siły, które ją otaczają. Jasne, przenikliwe oczy zdają się widzieć więcej niż tylko to, co fizyczne, przenikając do ukrytej prawdy świata. Niektóre opowieści przypisują jej stalowe zęby, symbolizujące niebezpieczeństwo i zdolność przekraczania granic ludzkiej fizyczności. Jej ubiór zazwyczaj jest prosty, wykonany z naturalnych materiałów, co odzwierciedla surowy styl życia w harmonii z leśnym otoczeniem. W innych legendach jednak strój Baby Jagi posiada magiczne właściwości, zawiera symbole ochronne lub elementy pomagające w czarach, podkreślając jej mistrzostwo w magii i wiedzy tajemnej. Baba Jaga przemierza lasy w wielkim moździerzu, sterując nim tłuczkiem, a za sobą zaciera ślady miotłą. Te z pozoru zwyczajne przedmioty są pełne symboliki. Miotła oznacza oczyszczenie i ochronę, a moździerz łączy się z alchemicznymi procesami tworzenia i destrukcji. W jej chacie centralne miejsce zajmuje wielki kocioł, w którym Baba Jaga przygotowuje swoje eliksiry i mikstury.
Według niektórych legend to w nim gotuje nieostrożnych wędrowców, którzy odważyli się zakłócić jej spokój. Jednak kocioł nie zawsze jest narzędziem zniszczenia. W wielu opowieściach jego zawartość daje życie, zdrowie, młodość, a nawet nadprzyrodzoną siłę. Baba Jaga jako mistrzyni magii uosabia zarówno mroczną, jak i uzdrawiającą stronę wiedzy tajemnej. Baba Jaga jest strażniczką nie tylko lasu, ale i wiedzy, którą oferuje tylko tym, którzy są jej godni. Aby zdobyć jej pomoc, bohaterowie muszą przejść próby symbolizujące dojrzewanie, pokonanie lęków i przemianę. Wyzwaniami są zarówno fizyczne zmagania, jak przetrwanie w lesie czy walka z magicznymi stworzeniami, jak i duchowe, konfrontacja z własnymi słabościami. Tylko ci, którzy wykażą się mądrością i odwagą, mogą zdobyć jej szacunek i pomoc. Baba Jaga, zakorzeniona w słowiańskiej mitologii, zyskała nowe życie w popkulturze jako mądra, ale groźna wiedźma. Jej archetyp pojawia się w literaturze, jak Wiedźma z Wilżyńskiej Doliny Anny Brzezińskiej czy seria Kwiat Paproci Katarzyny Bereniki Miszczuk. W serii filmów John Wick jej imię nabiera nowego znaczenia. Baba Jaga jest pseudonimem tytułowego bohatera, co podkreśla jego niemal nadprzyrodzone umiejętności i grozę. W grach jak Wiedźmin 3, Dziki Gon, Panie Lasu nawiązują do jej mrocznej, magicznej natury. Nawet w muzyce klasycznej w suicie Modesta Musorgskiego Chatka na kurzej stopie oddano jej tajemniczą aurę. Baba Jaga jest postacią, która wciąż fascynuje, ponieważ jest pełna sprzeczności. Z jednej strony budzi strach, z drugiej szacunek. Jest symbolem tego, co nieznane i nieokiełznane, ale także przypomnieniem, że w naturze kryje się zarówno piękno, jak i groza. Czy wciąż przemierza lasy, pilnując sekretów, które lepiej pozostawić nietknięte? A może jej legenda żyje w nas jako przypomnienie, że największe wyzwania kryją się w naszym wnętrzu? Jedno jest pewne, Baba Jaga nie pozwala o sobie zapomnieć. Jeśli spodobała Wam się ta opowieść, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnej odsłonie Sagi o Stworach.